Cześć, witam Cię w projekcie Słowo. Z tej dzisiejszej Ewangelii mi w sercu zapadło zdanie, które wypowiedział Jezus: miejcie wiarę w Boga. Rozumiem je bardzo dosłownie, tak jak dziecko przyjęłam to do serca i będę starała się teraz tego uczyć, gdyż po prostu mam takie przeczucie, że no, Jezusowi chodzi właśnie o to, dzisiejsza Ewangelia jest dosyć długa i dużo tam jest różnych takich przykładów, na przykład to drzewo figowe albo ta góra, którą możemy poprosić, żeby rzuciła się w morze i jeśli będziemy mieć wiarę, to tak się stanie. Ale ogólnie to, co jakby dla mnie najważniejsze, to jest ta prośba Jezusa o moją i twoją wiarę. Gdyż bez niej ani rusz i to właśnie um, nas utwierdza w tym przekonaniu, na przykład ten przykład o górze, na przykład ten przykład. E, ale jeszcze mnie poruszyło jedno zdanie, które przeczytam. Wierzcie, że otrzymaliście wszystko, o co prosicie w modlitwie, a to wam się stanie. E, więc e, to, co niby wiedziałam, ale mm, jednak nie do końca o tym zawsze pamiętam, to to, żeby ym, nie, bar- nie najbardziej skupiać się na jakości modlitwy i na tym, ile czasu na nią poświęcam, jak dobrze mi to idzie, ym, tylko skupiać się na tym, żeby właśnie zachować tą wiarę. Ym, I w tych naszych prośbach, y, ym, gdy właśnie o coś prosimy Boga, to czy, czy ta prośba zostanie spełniona, to nie zależy od naszej modlitwy właśnie, tylko od naszej wiary. Więc to jest naprawdę bardzo ważne. I Jezus mówi nam to, żebyśmy zapamiętali to, że ta wiara jest naprawdę taką podstawą. Tak samo później mówi o przebaczeniu. Na ten pierwszy przykład to jest um, ukazane, że najpierw na pierwszym miejscu powinna być wiara, później dopiero możemy wchodzić w modlitwę i dzięki temu dostajemy um, dary, łaski od Pana Boga. I tak samo jest z przebaczeniem. Na początku przed modlitwą przebaczamy, później wchodzimy w modlitwę i dzięki temu możemy uzyskać przebaczenie od naszego taty, od naszego Boga. Więc to chciałabym zapamiętać z tej dzisiejszej Ewangelii, żeby mieć bardzo umocnioną wiarę, a później zabierać się za wszystko inne. Razem z Jezusem oczywiście. Życzę dobrego dnia z Jezusem i z wiarą w to, że On może nam dawać wszystko, o co tylko poprosimy. I cześć!